Siemka, co za dzień dzisiaj?
Środa.
Tak jest, środa i jedziemy do rzeki po drodze z pracy. Będziemy szukać na oko wiaderkami. Raczej doniczkami, ale wchodzimy pod most. Będziemy szukać za pomocą takich fiotelowych doniczek po dnie rzeki. Bo wiaderek nie ma. Tu wejdziemy, a później dalej. Zobaczymy, co tu leży. Kiedyś tu biżuterię znalazłem. Na oko. To jest takie najtańsze nurkowanie na wiaderko. Zobacz, Pikuś. Widzisz?
Mhm.
Po, jaki kolor ma?
No. Paska, paska.
Nie wiem od czego.
Dobra. No to dobra.
Ale jest kolor. Pierwszy fan. Jest telefon. Tu gdzieś leży. O! Samsung.
Głucha.
Miedziucha, Samsunga mamy. Uła. Pierwszy fant jest. Się odlepił trochę. No dobra. Szukamy dalej. Zobacz, co to jest. Coś związane z kościołem? Co to jest? Weź, ty przyświeć mi, a ja wyjmę. Albo ty w rękawiczkach wyjmij. Patrz teraz. Patrz, widzisz to? Co to jest? Widzisz to?
No to trzymaj, tak, trzymaj.
Trzymaj, tylko powoli. To jest kiedy będziesz miał.
Mam.
Masz? Co to jest? Srebro?
A patrz, szkło było, widzisz, dobrze, że nie brałeś go.
Ty. Co to kurde jest? Nie mów, że to jest srebro.
Nie wiem, czy to jest srebro, ale to tak kurwa.
Ale ciężkie, mega, zobacz.
Ciężkie?
Ty, no szok.
No ładnie. To musi być więcej tego.
Co to jest?
To jest, no świeczkę tu wkładałeś.
No, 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 ale ty, co to w rzece robi?
Ale to jest przytopione, to nie jest srebro.
Myślisz?
No to jest...
Dobra.
Ale, no tak, może może. To na oko widziałeś, nie?
Do kieszeni. Nie, przez wiaderko. Telefon jest. Chodź zobacz. Tu jest. To jest jazda bez trzymanki. Zobacz. <laughs> Huawei.
Żyje.
W pokrowcu? Nie, bez etui. Mamy dwa telefony.
Albo kajakarze gubią, albo nie wiem, o co chodzi tutaj. Dwa telefony i jakaś taka doniczka. Doniczka. Coś ciężkiego. Szukamy dalej. Uwaga na szkła. Ale jazda bez trzymanki. A, kafelka. Tu coś widzę. Ty. Jakiś mosiąc albo coś. Ale go znajdę. Jest miedziucha, ale czy ja ją wyjmę? Czy nie? O, panie. Mamy. dwadzieścia groszy. W złomie. Jest sreberko, tylko ja nie wyjmę sam. Zobacz, jaki piękny. Szukamy łańcucha. Widzisz go? Patrz tu.
No. Nie, ja ci wyciągnę.
Przytrzymaj mi wiaderko. Tak?
Trzymaj tak, tak żebym go widział.
Jaka jazda bez trzymanki. Nie wypuść go, bo to jest... Masz go?
No.
Ja pie... Srebro?
Nie, chyba nie.
Ale ciężki.
Pomoże?
No. Czekaj, ma bicia tu. W K. Ale jest, ty, kurde, biżuteria.
No.
Będzie łańcuch?
Pamiętam, że tylko polecę tam.
Bez wykrywacza. No tego jeszcze nie grali. Nieźle. Filiżankę widzę jakąś. Zobaczymy, czy, czy ona jest cała, wiesz? Nie. Pobita. Szkoda. Tu coś jest, ale nie mogę tego wydłubać. Dokładnie tam coś się świeci. Mam coś dziwnego. Nie wiem co to, ale wydłubałem. Nie mam pojęcia. Co? Czy to jest bezpieczne? Nie wiem. Jest z miedzi. Na w razie czego nie zabieram tego. Podłożę. Takie poszukiwania. To urządzenie jest legalne do kupienia w Auchan za sześć złotych. Były tylko fioletowe. Jak słoneczko wyjdzie, to trzeba tu wrócić. Bo jest za ciemno, jeszcze się chmurzy. Ale i tak zacne fanty.
Także zaraz pokażemy, co wyszło i lecimy do roboty. Tak, wyszły dwa telefony, krzyżyk, coś takiego, znaleziony czymś takim. No to nie wiem, co za materiał. Ale ten Huawei to jeszcze jest w dobrym stanie.
Dziura aluminium.
Z taką naklejką z tyłu. Nie wiem, czy ma pokrowiec, czy raczej nie ma pokrowiec.
Widać, że coś się stopiło od świeczki.
No, albo dostał strzała. Pokaż. Coś od czegoś.
Ale nie wiem, kurwa.
Nie, z świeczki się nie stopiło, nie?
Nie wiem, bardzo ładny.
Zrobię test aluminium, wiesz jak.
Ale to jest duraluminium. Coś takiego jak silniki robi.
No, ciężkie, mega. Także takie rzeczy z rzeki.
Ale ładny.